A wiesz, co ci powiem? Stoję tu z trenerem Andrzejem. Trener Andrzej mówi, kurwa, muszę trenera Mirka pochwalić za taką technikę, ja nie znał, kurwa.
A że tu?
Nazwę.
No właśnie, Mati, powiedz mi, co to była za technika? Double, double, jak to nazwać?
Wiesz co, no ja myślałem, że po prostu sędzia przerwie, ale patrzę, że tu przez gardę się przebijało. No i w pewnym momencie już wsadziłem takiego jednego, że aż się obrócił, wiesz. Ja chciałem tylko, żeby sędzia przerwał. E, a w pierwszej rundzie on, taka była taktyka, żeby nie stracić w ogóle tlenu.
Zdajesz...
Tak mi się wyszedł i zobaczyć, co on robi i umie. Jedyne, czym mnie zaskoczył, to to z, z tym.
Tak, bo nie wiem, czy trochę przypadkowo, czy faktycznie to było zamierzone, ale trafił cię, widziałem na powtórce.
Wiesz co, ja wolałem nie ryzyk... ja, ja nie wiedziałem, co umie, więc ja patrzyłem. Wypatrzyłem, co umie, a czego nie.
Mhm.